Michał Tuszyński dla Fansportu. Jesteśmy na konferencji przed galą Fame 28, a moim i waszym gościem sam do końca nie wiem. To jest Gleba 2-0, 3-0, zresztą sam powiedz, o co tu chodzi.
Hitman.
No tyle to wiem, ale jestem ciekaw, skąd taki pomysł dziś.
No, trzeba być kreatywnym.
Kto tu ci pomaga w takich kreatywnościach? Jestem ciekaw, czy są pomysły Gleby, czy jest ktoś, kto podpowiada.
Wiesz, my pijemy sobie kawkę z chłopakami i w czwórkę sobie przegadujemy. Mówię, że są fajne garnitury w Toruniu, Markus Kerr na szosie lubickiej. Mówię, pojadę tam do szefa i przymierzyłem garnitur i mówię, ubieram się za Hitmana. I taki był pomysł tego i poszło.
To może jak tam są takie fajne garnitury, to ja też się powinienem uśmiechać.
No, słuchaj, pojedziemy, wybierzesz coś dla siebie.
Dobra, powiedz, bo mówisz, że siedzimy czasem z chłopakami i tak dalej. Co to za ekipa?
A to jest, nie zdradzę, bo oni nie chcą być w internecie. To są moi ludzie, którzy nie chcą być w internecie, siedzą sobie z tyłu na kanapie i mi dopingują, bo wiedzą, jakim jestem człowiekiem i szanuję ich za to i ich pozdrawiam. Familiada, pozdrawiam was.
Dobra, to ja zacznę od tego, że jakiś czas temu pojechałem do bliskiej Toruniowi Bydgoszczy, do Marcina Wrzoska, porozmawiać. I rozmawiam, i patrzę, wchodzi cały na biało Patryk Tołkaczewski. Co ty, w Toruniu nie masz gdzie trenować?
Są trenerzy, ale ja po prostu pojechałem do mistrza świata Muay Thai i siedmiokrotnego mistrza Polski, Jakuba Rajewskiego, którego pozdrawiam. Tam jest dużo zawodników do sparingu, nie ukrywam, że w Toruniu też, ale po prostu lepiej mi na wyjeździe się trenuje. No i półtora godziny tam są treningi, jest fajna grupa, mi to bardzo odpowiada. Jest tam mój serdeczny kolega Dawid Cydzik, też go pozdrawiam. On mnie też do tego zachęcił, żeby tam dojeżdżać. Jest dobra atmosfera i to jest najważniejsze.
Dobra, słuchaj, robiłem wywiady, nie widziałem całego panelu, ale kolega, jeden nasz wspólny, napisał do mnie, słuchaj, ten Szachta to dzisiaj wobec Gleby bardzo krytyczny, o co chodzi? Gdzieś tam szpilę wbijał?
Nie wiem, no nie wiem dlaczego, tak, ale ja tak nie odczułem tego. Jest prowadzącym po prostu i tyle. Obrał jakąś stronę. Ja nie odczułem, nie wiem. Ja z Bartkiem bardzo się lubimy i on jest prowadzącym, to jest jego praca, to tu co on robi, ja nie odczułem. Kolejny raz się powtórzę, nic negatywnego.
A Szachta się sprawdza jako prowadzący?
No to czat trzeba zapytać i ludzi dookoła. No, mi się z nim dobrze rozmawia, ja tam się z nim lubię, także niech pracuje tu jak najwięcej, niech zarabia pieniążki.
Dobra, to posłuchaj teraz. Ostatnio rozmawiałem z Mateuszem Kubiszynem i pytam oczywiście Don Diego o twoją walkę z SEJCZENTO i z Koziołkiem. I Don Diego mówi, że jego zdaniem ten pojedynek przegrasz. Powiedział, że nie jesteś na tyle dobrym zawodnikiem, żeby sobie z dwójką takich zawodników poradzić, zwłaszcza że Don Diego mówił, że Koziołek w walce z Sianosem pokazał, że i potrafi uderzyć, ale potrafi też przyjąć. Jestem ciekaw, co odpowiesz Mateuszowi.
Dobrze, że mi to powiedziałeś, bo jak walczyłem z Krzysztofem Głowackim, to powiedział, że ja wygram i przegrałem, a teraz powiedział, że ja przegram, więc wygram. Także taka jest moja odpowiedź.
Taka jest twoja odpowiedź.
Tak jest.
Okej. A to nie jest tak, że Że on ma, kurde, trochę racji, bo Patryk, jesteś kozakiem, ale jednak 1 na 2 to się rzadko w tym świecie udaje.
Ale to jest K1, to nie jest MMA.
Ja wiem, jakby to było MMA, to już w ogóle byłaby ciężka sprawa.
No w MMA bym nie wziął w K1. No zobaczycie w sobotę, no. Każdy ma prawo do swojej opinii. No ja nikomu nie bronię. Ja jestem w życiowej formie i wyjdę w sobotę i zrobię swoje.
Co to znaczy w twoim przypadku życiowa forma?
100 kilo ważę niecałe na Gromdzie czy w KSW ważyłem dużo więcej. Moja głowa jest spokojna, emocje, które towarzyszyły mi zawsze w przygotowaniach, dzisiaj one mi nie towarzyszą, takie te gorsze. Dzisiaj mam głowę spokojną, w życiu troszeczkę inaczej to wygląda i tyle.
Co to były, Patryk, za emocje? To była jakaś presja, z którą się zmagałeś?
Może i presja, ale też to, że walczyłem w MMA. W Gromdzie mi szło dobrze, to z MMA, że walczyłem i to było coś nowego i ja po prostu MMA nie lubiłem i nie lubię do dziś i ja chcę walczyć.
Już się wyleczyłeś z tego, w ogóle nie robisz żadnego parteru i tak dalej.
Nie robię, bo zostałem legendą już i mi to wystarczy, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść i tyle, no.
No dobra, ale to jeszcze porozmawiajmy o tym, co się wydarzy w najbliższą sobotę, bo ja jestem ciekaw tej walki 1 na 2, to jest zawsze coś ciekawego. Rzeczywiście, no pewnie widziałeś ten pojedynek z Marcinem Sianosem. Chociażby KOZIOŁEK naprawdę pokazał, że nie jest przypadkowym kolesiem.
No tak, no ale ja nie patrzę przez pryzmat Sianosa na walkę moją z nimi. No zobacz moją walkę ze Sianosem i pomyśl sobie, jak ja trafię Koziołka, tak jak Sianosa.
A to KOZIOŁEK sam zdaje z tego sprawę, że będzie dobra noska.
No będzie, no. No ale co? Pierwsze mocne uderzenie i tak będzie.
A uważasz, że SEJCENTO, czyli Sequento i KOZIOŁEK mają charakter do walki?
Ja powiem tak, mają charakter, bo wzięli ten pojedynek, ale widzę, że SEJCENTO ma wywalone w ten pojedynek. Olał przygotowania, dlatego się zastanawiam, czemu KOZIOŁEK no po prostu powie, nie chce innego człowieka do pary, bo to jest podejście SEJCENTO, to wyjebać go z tego pojedynku za przeproszeniem. No bo w ogóle nic nie robi, tylko złe jakieś emocje wprowadza. Jakieś niepotrzebne.
Lubię ludzi, którzy mówią i wyraziste poglądy głoszą, bardzo mi się to podobało. Chciałem cię zapytać, jak ty na to patrzysz. Będą dwa takie pojedynki, o które chciałem cię zapytać, tylko że wiem, że na to ostatnie pytanie, które ci zadam, na pewno nie odpowiesz. Ale na to, co teraz powiem, pewnie odpowiesz. Kamil Minda czy jednak Michał Pasternak?
Nie śledzę MMA, nie wiem, jak oni walczą w MMA, więc ci nie odpowiem.
Ale dyplomata, słuchajcie.
Bo ja nie oglądam tego świata, tych walk, nie widziałem, jak w MMA walczy Kamil Minda czy Michał Pasternak. Ja nie chcę oceniać.
Ale możesz powiedzieć, komu kibicujesz.
Ja niech wygra lepszy. Taka jest moja odpowiedź.
A teraz to pytanie, z którego jakoś wybrniesz na pewno, ale kto byłby faworytem pojedynku Szachta kontra Denis Załęcki?
To jest głupie pytanie, bo na nie nie odpowiem.
No, ale ja to zdawałem sobie z tego sprawę.
Takiej walki pewnie nigdy nie będzie i taka jest odpowiedź.
Słuchajcie, takiej walki być może nigdy nie będzie. Natomiast jedno jest pewne, w najbliższą sobotę w Warszawie w studiu Gala Fame 28, a na karcie tej gali Patryk Tołkaczewski będzie chciał pokazać, że 1 na 2 to może się udać. I Sequento, i Koziołek podobno są w strachu. Bardzo tobie, Patryk, dziękuję za rozmowę. Jestem ciekaw...
Pokażmy jeszcze mój tatuaż.
A, to w ogóle widziałem, tak, słuchajcie. Czyli jeżeli chodzi o strój i przebranie Patryka, to nie jest tak, że na 50%, tylko absolutnie bez kompromisów i to wszystko w ogóle wynika z tego, że Patryk stał się zapalonym graczem w Counter-Strike'a, tak? Bo też kiedyś grałem, więc jestem ciekawy.
Tak. Gram cały czas, z Szeligą gramy i dlatego mówię, będzie łatwo od headshota w tej sobotniej walce.
Ale powiedz szczerze, zajarałeś się graniem, czy to jest taka koniunkturka? Bo to może się kliknąć, może się jakoś, wiesz, potem...
Ja po prostu kiedyś grałem i później praca, treningi, odstawiłem te granie, rodzina, no a teraz mogę sobie pograć. Mam na tyle swobodę i fajnie mi się gra.
Zazdroszczę, bo też bym chciał czasem pograć.
Wiesz, że dla chcącego nie ma nic trudnego. Też mówiłem kiedyś, że nie będę trzymał diety, a dzisiaj trzymam dietę i zajmuje mi to godzinę dziennie gotowanie. A wielu ludzi myśli, że trzymanie diety to nie wiadomo co. Tak samo z graniem jest. No, każdy może pół godziny, godzinę poświęcić na granie. Zależy, jak do tego podchodzi.
Kurde, ja musiałbym przekonać o tym mojego syna numer 1, 2 i 3. Może być, a jeszcze kobieta. <laughs>
Mnie akurat to odstresowuje od codzienności i sobie popykam pół godziny, godzinę i fajnie się z tym czuję.
No ale pewnie są takie osoby, które mówią Gleba, ale Szeliga. Czy nie ma takich osób?
Nie ma, oni propsują, no też wszyscy jesteśmy ludźmi. Ja żałuję tego liścia i tyle, no.
Ja nawet o tym zapomniałem. Ja bardziej uderzałem do takiego, nazwijmy afery obyczajowej z Szeligą, ale przypomniałeś mi teraz jeszcze te sprawy z Ergo Areny.
Nie oceniajmy ludzi, jeśli nie jesteśmy w ich butach i tyle. Dziękuję.
Dyplomata, bardzo mądry dzisiaj Patryk Tołkaczewski. Bardzo tobie, Gleba, dziękuję i wszystkiego dobrego.
Dziękuję.